Ludzie się nie zmieniają. Ja też nie powinienem. Ojcze, zabili cię źli ludzie. Podtrzymam twoją tradycję Antionów. Byłeś odrzuconym naukowcem. I tak już nie żyjesz. I wszystko, co stworzyłeś, wszystkie Antiony będą, będą dalej gotowe. Moje nowe zombiaki są przygotowane. Nawet nikt nie podejrzewa, że ja stoję za wszystkimi stworzeniami. Hej, szefie, no. Mamy kolejnych ludzi. Możemy na nich znowu przeprowadzać testy. Super. Czas. Ach, nie będzie ci to na sucho. Wkrótce i tak ludzie dowiedzą się, że to ty stworzyłeś Antion, że to twój ojciec stworzył Antiony. I ty chcesz podtrzymać tą... Tak, tak. Moje nowe headcraby są gotowe, żeby, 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 żeby wbijać się ludziom do rozumu. Wpuścić headcraba. Tak jest, sir. Co? Proszę, nie wpuszczajcie go. To są niebezpieczne stworzenia. A! Moja nowa armia. Ja, doktor Bren, udawany jako dobry, do, dobry szef, czy tam komitet, czy co. Ogłaszam uroczyście, że wy, moje piękne zombiaki, tak, wyruszajcie więc do ataku! Dobra, idziemy, bo ponieważ mi powiedzieli, że dopóki John nie, teraz nie wróci, czyli wiecie, ten, który dobrze zabija potwory, ja tutaj dowodzę. Idziecie? Już idziemy, już. Dobra. To ja tutaj otworzę bramę. Wchodzimy! I co to za dźwięki? I co to jest? What? Co to jest? Co tu się dzieje? Co? Są na bramie! Pająk też! Dobra. Co to jest? To są potwory. To są zombiaki jakieś. Zobaczę, ich tam jeszcze jest. Mało. Nawet nie wiem, od kiedy ja latam. Dobra, otwieramy to. Kupi headcrab. Ale zaraz zaatakowali bazę szefa. Nie wiem, czy by zaatakowali, to by szef nie żył. A d- niedawno dostaliśmy zawezwanie, żebyśmy się dostali do bazy. Dobra. Ognia!